Witajcie, moi drodzy. Mamy 16 lipca 2023 rok. Znalazłem drugiego kozaka w tym roku. Niedaleko mnie, przy mojej ulicy. Trochę ślimaki go obgryzły. No ale jest dość spory. To oznacza, że nikt tu za bardzo też nie chodził. Popatrzę jeszcze w lewo, w prawo, a już kawałek przeszedłem. I nic za bardzo nie było, no ten jest pierwszy. Jeszcze na podwórku widziałem dwa gołąbki. No coś tam będzie. No jakąś kolację z jajką smażone razem z grzybami. No to na razie. No jestem na podwórku u siebie i widzę, że nawet trzy są gołąbki. Pierwszy. No. Kapelusz mi się rozleciał, go też ślimak obrabiał. Jest drugi. Trzeci. W torebce kozak. Cztery grzybki. No ale w taki upał jak jest dobrze, tam coś kropiło ostatnio, jakieś burze przechodziły. Muchy wściekle atakują, te końskie. Zwykłe zresztą też. Nic, zabieram, idę do domu. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło, cześć.